Tak się złożyło, że kiedyś wspólnie z dyrektorami tarnowskich szkół powołaliśmy do życia taki młodzieżowy klub balonowy. I ten młodzieżowy klub balonowy przez kilka lat sobie istniał. Działał na tyle prężnie, że się wyłoniły z niego dwie ekipy, które zaczęły odnosić sukcesy sportowe. Na tyle to młodzi piloci są, że się mieszczą w kategorii juniorów, bo to jest do 27 lat. I te sukcesy doprowadziły ich do tego, że cała właśnie reprezentacja Polski juniorów to są dwie ekipy z Mościc.
Latanie balonem no to jest bardzo specyficzna sprawa. No, nasze zawody polegają na precyzji lotu. Taka najprostsza konkurencja to jest dolot do celu. Po prostu. Polega to na tym, że przed lotem dostajemy koordynaty celu, mamy sobie wybrać miejsce startu, na niego nalecieć. A jest to o tyle skomplikowane, że balonem nie mamy żadnej, nie mamy takiej typowej kontroli, to znaczy, że chcemy w lewo, dajemy w lewo. Możemy tylko manewrować wysokością i szukać tych prądów powietrznych, tego wymaganego kierunku. Przyswojenie tego wszystkiego no to wymaga po prostu ciągłej praktyki, czyli im więcej godzin, tym teoretycznie lepiej można wyczuć ten balon, zrozumieć jego zachowania przy różnych sytuacjach.
W zawodach balonowych <clears throat> tyle samo zależy od załogi w powietrzu, co załogi naziemnej. A więc trening nie dotyczy tylko samej precyzji pilotażu, ale dotyczy również perfekcyjnego przygotowania sprzętu, opanowania tego sprzętu i współpracy między załogą naziemną i załogą lotniczą.
Zostawiliście klucze od auta? No jest zdecydowanie szybciej niż miało być.
Nie będziemy świrować. W ciągu dnia występuje termika. To jest to, na czym latają szybowce, te kominy powietrzne. No dla nas to jest no, wręcz zabójcze, bo nie mamy kontroli zupełnie nad tym, co się dzieje.
Sama konstrukcja balonu jest bardzo prosta w zasadzie i nie zmieniła się od początku baloniarstwa praktycznie w ogóle. Tak jak został wymyślony balon, tak dalej jest zbudowany w tej samej postaci. No, różni się tylko elementami palnika, zbiorników na paliwo. W zasadzie no, materiał jeszcze.
To jak jest niebo takie zasłonięte kumulusami niemal całkiem, no to to jest właśnie pogoda dla szybowników, a dla nas to jest zupełnie przeciwnie. To jest to, czego unikamy. Tu ten balon jak nie słychać. Nie włączyć rady.
Że się zwierzęta w okolicy chyba zaniepokoiły.
No to jest tam.
No dzisiaj to jest taki pierwszy dzień, kiedy zaczynamy pracę na sprzęcie. Co tu dużo gadać, latamy na troszkę już po przestrzelanych balonach. To nie są balony nowej generacji sportowe typu Riser, gdzie te balony mają takie osiągi, które dają przewagę tym pilotom już na całym świecie nad naszymi lotnikami. Ale wierzymy, że nadrobimy to właśnie treningiem, determinacją. A w naszej dyscyplinie sportowej jeszcze odgrywa dużą rolę tak zwany współczynnik szczęścia i na Mistrzostwach Świata na Litwie liczymy również na ten współczynnik.
Na klasie tego typu balonu myśmy próbowali pobić rekord Polski lat temu bodajże 4 czy 5. I to jest 6 godzin, które nam się nie udało osiągnąć. Brakło nam 10 minut do pobicia tego rekordu. No <laughs> niestety nie udało się, ale trudno.